Cześć! Dzisiaj temat przekonań i tego, jak je znaleźć w swoim umyśle, dlatego będę posługiwać się moimi notatkami. A żeby zrozumieć przekonania, trzeba cofnąć się o kilka kroków i zrozumieć, jak działa nasz umysł. Przede wszystkim dzieli się on na ten racjonalny i podświadomy. Przepraszam, świadomy i podświadomy. Ten świadomy ma cztery funkcje. Jest to analiza, część racjonalna, siła woli i pamięć robocza. Analiza, w niej po prostu dokonuje się decyzji. Te decyzje niekoniecznie muszą być słuszne, w każdym razie na podstawie analizy nasz mózg dokonuje jakiegoś wyboru. A żeby dokonać wyboru, musi mieć najpierw informację. I tutaj jest właśnie część racjonalna, która pomaga znaleźć mózgowi powód, żeby coś robić lub nie robić tego zadania. I co ważne, ten powód wcale nie musi być prawdziwy, bo na przykład mogę powiedzieć, że czy ty powiesz, że nie zatańczysz, bo nie umiesz tańczyć. A tak naprawdę w domu wymiatasz, ale nie zatańczysz przy kimś, bo się wstydzisz tego, jak tańczysz. Czyli boisz się opinii innych i to jest ten prawdziwy powód, a nie, że nie umiesz tańczyć. Ważne, że ty uważasz, że dobra, powiem ten powód i już jest z głowy to zadanie i o to chodzi mózgowi, żeby po prostu ciebie chronić. Następna funkcja, czyli siła woli, jest tak naprawdę do wypracowania. I można to robić przez takie malutkie rzeczy, typu, że na przykład ktoś prosi cię o to, żebyś po drodze idąc przez kuchnię podała mu szklankę wody. Na pierwszą myśl myślisz sobie, dobra, pójdę za 15 minut, to mu podam. Ale lepiej, żebyś zrobiła tak, że od razu wstajesz, idziesz mu specjalnie nalać tą szklankę wody i mu zanosisz. I stosując codziennie bardzo dużo takich mini kroczków, na przykład masz czekoladę, ale jesz tylko jedną kostkę tej czekolady, to też jest taki mini wysiłek, chociaż dla niektórych bardzo duży wysiłek. W każdym razie, robiąc takie mini kroczki, możesz spowodować, że twoja siła woli będzie po prostu mocniejsza. To jest tak jak z mięśniami. No i pamięć robocza to jest taka, która trwa 7 dni, po prostu krótkotrwała pamięć, takie nieistotne rzeczy typu co jadłeś wczoraj na obiad.
No i przechodzimy do umysłu podświadomego. Tak naprawdę to jest teoretycznie ta część, na którą nie mamy zbyt dużo wpływu, a odpowiada za 70-90% naszych działań, czyli bardzo dużo. To, jak zachowujemy się, zwłaszcza w takich niekontrolowanych sytuacjach, zależy od naszej podświadomości. I to, co jest ważne, myślę, że zwłaszcza dla rodziców małych dzieci, to jest to, że podświadomość kształtuje się głównie do 7-8 roku życia. I tutaj jest bardzo ważne, co mówimy do naszych dzieci, żeby zbudować ich poczucie wartości i pewność siebie. I też czasem, a nawet często jest tak, że pewnie nieświadomie mówimy coś, co w przyszłości wpływa na nasze dzieci, no niestety negatywnie. I też jest tak, że pamięć czy podświadomość to jest całość pamięci od urodzenia i z tego właśnie bierze się taka intuicja. W podświadomości budowane są też nawyki. I z nawykami jest tak, że te, które są pozytywne, trudno je zbudować, ale jak już je zbudujemy, faktycznie dobrze, fajnie bardzo wpływają na nasze życie. I odwrotnie, jeżeli jest negatywny nawyk, bardzo łatwo go wprowadzić, a on niekorzystnie wpływa na nasze życie. Na przykład bieganie czy chodzenie na siłownię. Ten nawyk jest nie dość, że trudny, to skomplikowany, a im bardziej skomplikowany, tym trudniej go wprowadzić, ale długotrwale pozytywnie wpływa na nas, no bo jesteśmy po prostu zdrowsi. A na przykład przychodzisz z pracy i siadasz na kanapie z chipsami, nie dość, że przytyjesz, to bardzo łatwo wprowadzisz to w życie, bo pewnie po tygodniu takiego zachowania to już będzie twój nawyk, z którym później będzie się też, im dłużej będzie trwał, tym trudniej będzie się go pozbyć. No i takie dwie ostatnie funkcje, których nie będę mocno omawiać, bo myślę, że są dosyć zrozumiałe z samych nazw, czyli emocje i ochrona życia. No, emocje, wiadomo, emocje są tak naprawdę w nas. Nie denerwuje mnie ktoś, w sensie ten ktoś nie jest przyczyną tych nerwów, tylko ja denerwuję się na niego, czyli te emocje we mnie są przyczyną tego, jak się zachowuję. No i ochrona życia, no to dotykasz gorącego, bierzesz rękę. Takie proste.
I to, co tutaj warto zaznaczyć, jest to, że trzeba uważać na to, co się myśli, bo umysł tak naprawdę dąży do realizacji, do urzeczywistnienia tego, co mamy w głowie. Czyli na przykład, mój przykład. Po ciąży chciałam schudnąć. No i brałam się do tego kilka razy. Wytrzymywałam, uwaga, 2-3 dni <laughs> na diecie i to był taki maks dla mnie. I za każdym razem po tym trzecim dniu mówiłam sobie: matko, przecież ja nie lubię diet, diety są w ogóle bez sensu, to nie jest dla mnie w ogóle, ja nie lubię się tak ograniczać i tak dalej, i tak dalej. No i po tych 3 dniach rezygnowałam. I faktycznie kilka razy tak zrobiłam i dopiero po tym którymś razie zauważyłam schemat i zauważyłam to, że przecież matko, ja mam przekonanie, że diety są głupie. To jak ja mam skutecznie przejść na dietę? To jest wręcz niemożliwe. I tutaj nawet nie chciałam i stwierdziłam, że to nie jest potrzebne zmiana mojego przekonania, że to jest bez sensu, ta dieta, tylko zmiana samej myśli o tym całym procesie. Czyli nie mówię już, że jestem na diecie, bo nie jestem na żadnej diecie. Mówię, że się odchudzam. I odchudzam się skutecznie od 2 miesięcy. Czyli to jest różnica 3 dni, 2 miesięcy, a zmiana tylko w zasadzie jednego słowa. Tak duży wpływ na nasze funkcjonowanie w rzeczywistym świecie ma to, jakie mamy podejście do tego samego tematu w myślach. Więc to jest bardzo ważne. I tak naprawdę, jeżeli chcemy zmienić, jeżeli coś Ci nie odpowiada w tej sytuacji, w której jesteś teraz i chcesz, żeby w przyszłości wyglądała ona inaczej, musisz zmienić swoje myślenie, bo bez zmiany myślenia przyszłość Twoja będzie taka sama jak teraz. To jest bardzo istotne. I też mam taką anegdotkę pokazującą, jak w ogóle cały nasz umysł czasem zaskakuje i dziwnie funkcjonuje. Bo miałam taką przygodę, że skakałam ze spadochronu. No i wiesz, 4000 metrów, teoretycznie powinnam się bać. A ja się w ogóle nie bałam. Naprawdę nie było we mnie tej emocji strachu. Dopiero jak pierwszy skoczek Był? Pff, nie było go. To faktycznie zaczęło mi tak mocno bić serce i było to kilka sekund, gdzie się bałam, ale jak już wyskakiwałam, to nawet chyba nie miałam czasu, żeby się bać tak naprawdę. W każdym razie cały czas byłam taka zafascynowana i radosna, że Jezu, skaczę i te okrążenia tam robiłam i tak dalej. I w tym nie było tej emocji strachu. A schodząc z dachu naszego budynku, gdzie to jest 4 metry, czyli 1000 razy mniejsza wysokość, zawsze musiałam mieć kogoś na dole, kto mi trzymał drabinę, bo ja się bałam, że spadnę i się połamię. I patrząc na te dwie sytuacje, widzisz, że umysł to nie jest sam świadomy umysł, tylko on współgra z tym podświadomym. Tam na pewno bardziej działały emocje po prostu w tym skoku. Dobra. Przechodzę do przekonań. Powiem Ci o kilku zasadach funkcjonowania umysłu, które są na pewno w tym temacie przydatne. Ja mam tutaj ogólnie wypisane 7 zasad, ale powiem Ci o tych, które moim zdaniem są najważniejsze. Pierwsza zasada brzmi: to, co jest oczekiwane, będzie zrealizowane. Czyli jeżeli powiem Ci, że na trasie do Leszna spotkasz, tam zobaczysz 5 znaków stop, to pojedziesz tą trasą i będziesz patrzał, gdzie są te znaki stop. Jeżeli powiem Ci, będąc na łące, że chcę bukiet z maków, to nie będziesz patrzał i powiedzmy, że jest 5 maków, nie? To nie będziesz patrzał, ile tam jest chabrów, nie wiem, innych kwiatków, tylko będziesz patrzał, gdzie są te maki i będziesz szukał po prostu tylko tych maków, nawet nie będziesz zauważał innych ładnych kwiatów. Więc po prostu na tym, nad czym się skupiasz, no to na tym się skupiasz, <laughs> to po prostu spotykasz, tego najwięcej zauważasz. Druga zasada. Wyobraźnia jest ważniejsza niż wiedza. I o co tutaj chodzi? O to, że historie, które mamy w głowie, scenariusze, które sobie budujemy, są często przez umysł bardziej brane pod uwagę niż realne fakty. Przykład dam Ci taki, że Chodząc do klienta nowego, nigdy tego nie lubiłam jakoś do tej pory i zawsze wyszukiwałam sobie jakiś powód, żeby tego w tym momencie nie zrobić. Typu, że jestem zajęta, jego na pewno o tej godzinie nie będzie, a nie jestem odpowiednio przygotowana i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Z tym, że to były moje wymówki, które zrodziły się w tej części racjonalnej, a nie pracując nad nimi, stwierdziłam, że dobra, wystarcza mi to. I nie poszłam na przykład. Ale zrobiłam sobie takie ćwiczenie, że sobie wypisałam, co może się zdarzyć najlepszego w tej sytuacji, czyli klient kupi ode mnie to, co chcę mu sprzedać. Co może się stać najgorszego? Klient nie kupi. I jak realnie, znaczy to było trochę bardziej skomplikowane, ale ogólnie w tym chodziło o to, że jak realnie to, co może się zdarzyć najgorszego i najlepszego, wpłynie na moje życie. Czyli ani w jednym, ani w drugim przypadku no nie umrę od tego, nic wielkiego się nie stanie. Najwyżej pójdę do następnego klienta, albo najwyżej sprzedam ten produkt, który chcę sprzedać. I patrząc na te fakty, dopiero zmotywowałam się na przykład, żeby iść do następnego klienta, czy żeby na przykład do niego zadzwonić. Więc te scenariusze, że na przykład się czegoś obawiamy, one zazwyczaj są nawet nierealistyczne, bo po prostu odmowa klienta zazwyczaj jest sympatyczna i ona brzmi nie dziękuję, miłego dnia, a nie, że on cię wyzwie, że co ty w ogóle przyszedłeś mi tu sprzedawać. To jest tylko nasza wyobraźnia. Następna zasada. Każda zrealizowana sugestia zmniejsza opór do realizacji kolejnych sugestii. Skomplikowanie brzmi, ale jest bardzo łatwe. Chodzi o to, żeby duże cele posiatkować na bardzo dużo malutkich celów. Na przykład załóżmy, że mam cel nagrać 100 wideo. I samo taki cel, nagranie 100 wideo dla mnie jest ogromnym celem. I chciałam sobie to zmniejszyć. Na początku chciałam zrobić tak, że biorę telefon, no więc brałam ten telefon i tak sobie, wiecie, tak sobie próbowałam się nagrywać i tak dalej. Ale jakoś mi to nie służyło. Stwierdziłam, że to chyba jest kilka kroków dalej i muszę znaleźć jeszcze jakiś inny, mniejszy krok. Więc wzięłam telefon, włączyłam dyktafon i zaczęłam się nagrywać, żeby w ogóle przyzwyczaić się do mojego głosu, w ogóle do mówienia.
Takiego z sensem przez jakiś dłuższy czas. Sama do siebie tak naprawdę nagrywając. Więc zaczęłam od tamtego kroku. A dzisiaj nagrywam już trzeci film na YouTube'a, więc to już jest dosyć daleki etap w tym, żeby dojść do 100 filmów nagranych i opublikowanych na YouTubie. Ale zauważ, że to są bardzo, bardzo malutkie kroczki, które trzeba zrobić najpierw. Dobra, myślę, że to na tyle, jeżeli chodzi o te zasady funkcjonowania umysłu, które są Ci potrzebne do przekonań. A teraz powiem Ci o takich czterech ćwiczeniach, które pomogą Ci określić, jakie masz te zaufania w swoim mózgu. Dobrze. Przede wszystkim zorientuj się, jakim jesteś typem osobowości. Ja jestem melancholikiem i wiem, że melancholik ma taką cechę jak krytyka wobec siebie. Zazwyczaj są oni perfekcjonistami. I mając taką wiedzę, zauważyłam, że faktycznie nie lubię robić czegoś, czego nie umiem, czego nie mogę zrobić tak faktycznie, jak powinno być. Dlatego teraz już daję sobie przyzwolenie na to, żebym uczyła się w procesie działania. Teraz nagrywając, uczę się tego nagrywania i publikowania na YouTubie, a nie czekam z tym, aż wszystko będzie idealnie i dopiero wtedy będę publikować, bo no szkoda mi też czasu po prostu na to, żeby coś było idealne, żebym uznała to za godne puszczenia. I ty też, patrząc na te cechy, które ma określony typ osobowości, na pewno się w tym odnajdziesz i zobaczysz, na co powinien zwracać uwagę w swoim zachowaniu. Drugie zadanie to jest wypisanie swoich przekonań na dany temat. Załóżmy, że jesteśmy w tej diecie, chcesz schudnąć, ale coś ci nie wychodzi. Więc myślisz sobie, no o co chodzi, dlaczego mi to nie idzie? I dieta jest w takiej kategorii zdrowia. Więc patrzysz na swoje przekonania. Wymieniasz te przekonania co najmniej 10. W kontekście zdrowia i w kontekście też konkretnie diety, jeżeli z nią próbujesz pracować. I wypisujesz. Tak jak ja miałam, że na przykład dieta jest bez sensu, to nie jest dla mnie, ja nie lubię się ograniczać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli masz problem z nazwaniem tych przekonań, możesz to zrobić tak, że Pomyślisz, jak zachowujesz się w danej sytuacji, jeżeli chodzi o dietę. Przez cały dzień powiedzmy, że jakoś sobie z tym radzisz, nie masz jakichś wielkich upadków, ale przychodzi wieczór i zjadasz całą tabliczkę czekolady. I to, co zrobiłeś sobie przez cały dzień, nie jedząc tego, czego nie powinieneś, tracisz przez tą tabliczkę czekolady, ale nie umiesz po prostu tego nie robić. I jak jesz tą czekoladę, to zastanów się, jak ty o sobie myślisz w tym konkretnym działaniu podczas jedzenia tej czekolady wieczorem. Czy myślisz sobie, a ja to jestem taka słodka dupa, <laughs> nie umiem bez czekolady wieczorem, ja to uwielbiam tak słodycze, że dzień bez słodyczy jest dniem straconym i tak dalej. Więc mając takie przekonania w głowie, no na pewno trudno będzie Ci przez tydzień chociażby żyć bez czekolady wieczorem. Dlatego musisz konkretnie nad tym przekonaniem popracować. Ważne jest, żeby jeżeli wypiszesz te przekonania, żeby były one co najmniej ich 10, bo dopiero przy końcówce zauważysz, że te przekonania są takie realne, bo te pierwsze to są po prostu fałszywe przekonania, takie rzucone, żeby zaspokoić to pytanie i tyle. Chcesz odpowiedzieć na nie i mieć z głowy. A dopiero przy tym dziewiątym, dziesiątym przekonaniu będą one faktycznie realne, wynikające takie z głębi ciebie. Dobra, to było drugie zadanie. Trzecie zadanie. Opisz, jaką chcesz być osobą za 10 lat. Jak chcesz się zachowywać. Na przykład, że chcesz pić 2 litry wody dziennie. W tym momencie mam znajomego, który mówi, że on nie potrafi się napić w ogóle wodą, że musi mieć sok, musi mieć tą wodę jakkolwiek zabarwioną, ale on po prostu nie potrafi napić się wodą. Więc on, żeby pić 2 litry wody dziennie, musi po prostu zacząć zmieniać to przekonanie, zacząć z nim działać, chociażby postawić sobie tą kawę i obok szklankę z wodą, żeby nawet przez przypadek napić się tej wody i powoli, powoli zmieniać po prostu to swoje przekonanie, żeby w konsekwencji pić 2 litry wody dziennie.
I jak już napiszesz, jak ta osoba, którą chcesz być za 10 lat, będzie się zachowywać, czyli że właśnie będzie piła tą wodę, będzie chodziła na siłownię, będzie się zdrowo odżywiać i tak dalej. Pomyśl, jakie przekonania musi mieć ta osoba, żeby się tak zachowywać. I je wypisz. I ostatnie zadanie to jest tak naprawdę połączenie tego drugiego i trzeciego. Czyli porównaj te przekonania, które masz dzisiaj, z tymi, które ma mieć osoba, którą chcesz być za 10 lat. Przez to porównanie zobaczysz, na co musisz zwrócić uwagę, nad czym musisz popracować. Więc dzisiaj, czy nawet przez kilka dni, skup się na tym, żeby zweryfikować to, jakie w ogóle masz przekonania i jakie chcesz mieć. W następnym, pewnie kilku nawet odcinkach, powiem Ci, jak możesz zmieniać te przekonania, bo jest kilka metod, ja też kilka stosuję i powiem Ci po prostu o tych, które u mnie działają. Ale przed tym dam Ci jeszcze taki bonus. <laughs> Bonus w postaci dwóch przekonań, które uważam, że warto w swoje życie wprowadzić i które na pewno pomagają w osiągnięciu celów. Możesz sobie je od razu najlepiej zanotować albo za chwilę cofnąć się i je spisać. Pierwsze to brzmi: cele, które sobie stawiam, są do osiągnięcia. I tu nie chodzi o to, że mają być w tym roku do osiągnięcia, czy za 2 lata. Mogą być nawet za 10 lat. Ważne, że mając takie przekonanie, ty sądzisz, że osiągniesz to, co sobie założyłaś. I drugie przekonanie: wiem, że mam wszystkie zasoby, żeby osiągnąć cel. A nawet jeżeli ich nie masz, to zdobędziesz te zasoby. I to mogą być zasoby związane z wiedzą, umiejętnościami czy sprzętem na przykład. Po prostu zdobędziesz te zasoby, żeby osiągnąć konkretny cel. I mając te dwa przekonania, na pewno, uwierz mi, łatwiej będzie Ci osiągać cele, które sobie wyznaczyłeś i będzie sprawiać Ci to większą przyjemność. To pamiętaj, zrób te ćwiczenia, one na pewno Ci pomogą. Jeżeli coś nie do końca może wytłumaczyłam, nie jesteś pewien, jak zrobić te ćwiczenia, napisz mi w komentarzu, postaram się jak najszybciej odpowiedzieć i pomóc Ci.
I tyle. A jeżeli Ci się podobało, możesz kliknąć na dole like. Dobra, dzięki i do zobaczenia. Hej!